Swobodność w poruszaniu się na boisku zdobywasz poprzez poznawanie nowych zagrań. Mogą one być łatwiejsze lub trudniejsze. Najważniejsze, abyś umiał je wykonać i robił to skutecznie. Prezentowane zagranie należy do trudniejszych. Pierwszy etap to podrzucenie futbolówki. W tym celu ustaw stopę centralnie przed piłką. Prawą nogą wykonaj ruch nad futbolówką, a następnie podrzuć ją lewą nogą. Oddaj futbolówkę i powtórz ćwiczenie. Etap drugi to skierowanie piłki obok swojego przeciwnika oraz dalsze prowadzenie gry lub oddanie strzału na bramkę. W skrócie, ułóż stopę centralnie przed piłką, podrzuć ją lewą nogą, skieruj piłkę obok przeciwnika. Ćwicz regularnie i ciesz się efektem końcowym. Jeśli masz pytania, napisz do nas na Facebooku. Subskrybuj konto i oglądaj kolejny poradnik w przyszły czwartek lub zapoznaj się z poprzednim zagraniem.